Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja może dam jakiś głos w obronie decydentów. Przede wszystkim e, trzeba pogratulować i Ministerstwu Zdrowia, i N F Z-owi, że utworzyła coś unikalnego, jakim są poradnie osteoporozy. Tylko w dwóch innych dziedzinach y, są poradnie dedykowane konkretnym jednostkom chorobowym. Jest to cukrzyca i mukowiscydoza, czyli ta świadomość utworzenia w koszyku świadczeń gwarantowanych poradni dokładnie podyktowanej jednej chorobie jest, pokazuje, że ta świadomość po stronie ministerstwa i Narodowego Funduszu Zdrowia istnieje. No, drugim elementem pozytywnym jest to, że w posiedzeniach zespołu pana profesora uczestniczą przedstawiciele N F Z-u i na bieżąco informują, czy nasze rozwiązania mają pewien, pewien sens, pewien, pewne racjonalne wykorzystanie. Ja w swojej prezentacji będę chciał również przedstawić te negatywne aspekty, o których zarówno profesor Hluszko, jak i profesor Czerwiński wspominali w sensie poziomu finansowania, bo pewne rozwiązania systemowe są na dosyć dobrym poziomie, tylko po pierwsze wymagają jak gdyby i zwiększenia finansowania, i na szczeblu poszczególnych województw wzmocnienia tego obszaru, jakim, jakim jest, jakim jest osteoporoza. O, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, będę chciał przedstawić, jak wygląda organizacja i finansowanie poradni osteoporozy w roku dwa tysiące piętnastym. To jest błąd. Propozycje zmian w finansowaniu diagnostyki i leczenia osteoporozy w poradniach osteoporozy i innych poradni specjalistycznych, samorządowe programy profilaktyczne wczesnego wykrywania osteoporozy, bo takie programy już funkcjonują, oraz propozycje ogólnopolskich programów profilaktycznych wykrywania osteoporozy oraz propozycje zmian organizacyjnych w diagnostyce pacjentów hospitalizowanych z podejrzeniem osteoporozy, o czym pan profesor Czerwiński wspominał, pewne inne rozwiązania, które mogły być tworzone. Jak wygląda w tej chwili funkcjonowanie poradni osteoporozy? Jacy lekarze mogą przyjmować? Bo pewnym problemem jest to, że osteoporoza jest, e, leczenie osteoporozy jest interdyscyplinarne, to znaczy leczą lekarze różnych specjalności. Jak Państwo widzicie, na dzień dzisiejszy mogą być to ortopedzi, reumatolodzy, endokrynolodzy, ginekolodzy oraz, co jest bardzo pozytywną zmianą od tego roku, mogą być to również lekarze specjaliści chorób wewnętrznych. Kiedyś taką dosyć dużą barierą było to, że ci lekarze musieli się wykazać co najmniej pięcioletnim stażem pracy w tych czterech oddziałach. W tej chwili Ministerstwo Zdrowia zniosło to, czyli mamy potencjalnie dosyć dużą grupę, bo lekarzy internistów w Polsce mamy dosyć dużą, którzy mogliby potencjalnie w tych poradniach udzielać świadczeń. To, co jest istotnym elementem, jeśli chodzi o wyposażenie, o czym wielokrotnie dzisiaj była mowa, że mamy ograniczony dostęp do densytometrów, to te, te densytometry muszą w tych poradniach osteoporozy funkcjonować. Natomiast, natomiast e, jak wygląda liczba poradni, to przeanalizowaliśmy Jak wygląda na dzień dzisiejszy i liczba poradni, i wartości kontraktów w poszczególnych województwach. Zwróćcie Państwo uwagę, że na przestrzeni ostatnich trzech lat było aneksowanie umów. Aneksowanie umów jest takim mechanizmem kontraktowania świadczeń, który ogranicza w jakiś sposób zwiększanie liczby świadczeniodawców, czyli de facto większe preferencje mają ci, te, ci świadczeniodawcy, którzy mają już umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, nowi mają pewne bariery, jeśli chodzi o funkcjonowanie. Aczkolwiek Narodowy Fundusz Zdrowia, oddziały wojewódzkie N F Z mają możliwość tworzenia tak zwanych konkursów, rozpoczynania konkursów uzupełniających, o czym powiem za chwilę, bo w niektórych województwach takie pewne przełomy nastąpiły. Województwo dolnośląskie ma czterech świadczeniodawców, czyli cztery poradnie osteoporozy. Ta liczba poradni w ciągu ostatnich dwóch lat nie uległa zmianie. Poziom finansowania jest to pół miliona złotych rocznie. Jest to niewielki poziom, bo jak Państwo podzielicie te pół miliona przez dwanaście miesięcy, to wychodzi raptem na te cztery poradnie około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kujawsko-Pomorskie ma sześciu świadczeniodawców, również poziom finansowania jest na poziomie pół miliona złotych, liczba się nie zmieniła. Liczba świadczeniodawców w województwie lubelskim jest też na tym samym poziomie, czyli mamy trzech, natomiast poziom finansowania jest niższy, zaledwie trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Województwo lubelskie jeden świadczeniodawca, kontrakt dwanaście tysięcy złotych miesięcznie. W województwie łódzkim mamy ośmiu świadczeniodawców, czyli stosunkowo duża dostępność do, do poradni. Kontrakt też jest ponad półtora miliona złotych. Województwo małopolskie jeden świadczeniodawca, kontrakt sto pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. No i województwo mazowieckie, które jest niewątpliwie liderem, jeśli chodzi o liczbę poradni, bo mamy aż dwadzieścia trzy poradnie, z czego poziom finansowania to jest ponad sześć milionów złotych, czyli patrząc przez pryzmat województwa mazowieckiego możemy powiedzieć, że tutaj ta świadomość i po stronie świadczeniodawców i N F Z jest dosyć duża. Województwo opolskie jeden świadczeniodawca, województwo podkarpackie trzech, czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, województwo podlaskie pięciu świadczeniodawców, a jeden milion złotych. I tutaj to, co jest tą negatywną informacją, o której pan profesor Głuszko powiedział, czyli mamy jak gdyby regres, jeśli chodzi o województwo pomorskie. De facto tam ten poziom finansowania był bardzo niski w dwa tysiące trzynastym roku, raptem cztery tysiące złotych. Co ciekawe, tym świadczeniodawcą była klinika niepłodności, która miała jak gdyby dodatkowe, dodatkowe świadczenia i zrezygnowała, bo widać, że poziom rentowności utrzymania poradni w ciągu roku za cztery tysiące złotych no, jest praktycznie niemożliwy, więc w tej chwili już nie mamy ani jednego świadczeniodawcy. A w województwie śląskim dosyć duże województwo, no ale jak Państwo porównacie z województwem mazowieckim, tutaj poziom dostępności do tych świadczeń jest niewielki, jest czterech świadczeniodawców.
Województwo świętokrzyskie, no i tutaj mamy jak gdyby przełom pewien, bo to jest jedyne województwo, w którym znacząco po pierwsze zwiększył się poziom finansowania, jak i również przybyło dwóch świadczeniodawców. W województwie mazurskim mamy status quo, mamy pięciu świadczeniodawców, sześćset osiemdziesiąt jeden tysięcy. Wielkopolskie też stosunkowo duże województwo z dosyć dużą liczbą świadczeniodawców, ale zaledwie dwóch realizuje świadczenia z zakresu osteoporozy. I województwo zachodniopomorskie, od nigdy tam nie było żadnej umowy na, na świadczenia z zakresu osteoporozy. Tym problemem, jeśli porównamy lata, to widzimy, że faktycznie jest jakiś wzrost, ale on jest niewielki. Proszę Państwa, to jest dwanaście milionów złotych na poradnię leczenia osteoporozy. Wartość kontraktów na wszystkie pozostałe poradnie w ramach N F Z-u to jest cztery i pół miliarda złotych. No więc odsetek wydatków N F Z-u na poradnię leczenia osteoporozy w stosunku do innych jest, jest bardzo, e, bardzo niewielki. I tutaj trzy województwa, które w dwa tysiące piętnastym roku przodują, jeśli chodzi o wydatki, no to województwo mazowieckie, łódzkie i podlaskie, a najmniej województwo opolskie i zachodniopomorskie i pomorskie. Brak jakichkolwiek możliwości do świadczenia. I oczywiście tym rozwiązaniem, które wydaje się najbardziej optymalne z punktu widzenia dostępności do, do tych poradni, gdzie praktycznie leczy się tylko tę jednostkę chorobową, to jest zwiększenie liczby poradni oraz zwiększenie wartości umów w ramach kontraktów, które będą zawierane od pierwszego lipca, bo musicie mieć Państwo świadomość, że N F Z wszystkie umowy na wszystkie świadczenia aneksował do trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku i od pierwszego lipca mają być nowe, nowe umowy z nowymi świadczeniodawcami, mają być nowe konkursy. Tu jest pewna szansa, że tych poradni może przybyć. Zwłaszcza zachęcającym elementem jest to, że umowy będą pięcioletnie, a przy tej inwestycji, bo te poradnie muszą być wyposażone w densytometr, to być może to, to rozwiązanie znajdzie swoje odzwierciedlenie w przyszłorocznych kontraktach. Oprócz poradni osteoporozy, oczywiście pacjenci są leczeni w innych poradniach, natomiast oczywiście w tych innych poradniach, mówię tu o poradni reumatologicznej, ginekologicznej, poradni ortopedycznej, aczkolwiek jak pan profesor zauważył, ortopedzi niechętnie piszą recepty i niechętnie diagnozują osteoporozę, bardziej zajmują się takim aktywnym uprawianiem zawodu, jakim jest medycyna zabiegowa. To w tych wszystkich poradniach można, można rozliczać świadczenia z zakresu osteoporozy, a zwłaszcza wykonania badania densytometrycznego. Problemem jest z tym, że to badanie densytometryczne wycenione na dzień dzisiejszy razem z poradą lekarską jest wycenione na siedem punktów, co daje średnią wartość tego świadczenia na poziomie pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu złotych. Problem jest taki, że samo badanie densytometryczne wycenione jest na rynku komercyjnym na sto złotych. W związku z tym te poradnie reumatologiczne, ortopedyczne nie są w stanie jak gdyby tego badania realizować, gdyż ponoszą ewidentne straty.
Więc naszą propozycją jest jak gdyby zmiana wyceny tej densytometrii, przesunięcie poprzez pewne rozwiązania techniczne, przesunięcie tego badania z innego katalogu do innego, żeby zwiększyć wartość punktową. I w tym momencie, jeśli wartość punktowa porady lekarskiej z densytometrią byłaby na poziomie trzynastu punktów, no to w tym momencie to badanie byłoby rentowne i byłaby szansa, żeby w tych poradniach było realizowane. Propozycja trzecia to jest propozycja, która wydaje się najbardziej optymalna i która da, była przez pewien okres czasu jak gdyby forsowana przez N F Z, jeszcze za czasów prezesa Paszkiewicza, była propozycja stworzenia tak zwanych pakietów diagnostycznych. Te pakiety diagnostyczne były również kierowane, dedykowane na leczenie osteoporozy, co potwierdza moją tezę, że świadomość znaczenia osteoporozy, a zwłaszcza leczenia ich powikłań, o, o czym pan profesor Czerwiński mówił, i kosztów, ona istniała, no bo fundusz sam z siebie jak gdyby tego typu procedurę zrobił. Problem jest to, że to nigdy nie zafunkcjonowało, natomiast wróciło teraz ponownie w ramach pakietu onkologicznego, kiedy takie ryczałty diagnostyczne dla poszczególnych chorób nowotworowych zostały przyznane. Były pewne deklaracje, że onkologia jest tą pierwszą dziedziną, dla której te ryczałty będą przyznane, że następnie N F Z przystąpi do prac nad ryczałtami dla innych chorób. Mamy nadzieję, że również ta osteoporoza nie będzie, nie będzie, nie będzie pominięta. Przygotowaliśmy pewne zestawienia, które dawałyby szansę, że ta procedura mogłaby dobrze funkcjonować w ramach ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. I następna rzecz, która wydaje się pewną przyszłością i chyba w, w czasie naszych, na, naszych spotkań zespołu tu bardzo pozytywnie została zaopiniowana przez przedstawicieli N F Z u, to profilaktyka, programy profilaktyczne. I jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że po pierwsze jesteśmy po uchwaleniu ustawy o zdrowiu publicznym, która w bardzo mocny sposób akcentuje konieczność profilaktyki. Pozytywną też rzeczą jest to, że programy profilaktyczne już istnieją i takimi najbardziej znanymi profilak-, programami profilaktycznymi, które są finansowane ze środków samorządowych, to jest program profilaktyki wczesnego wykrywania osteoporozy a, m, dla mieszkańców miasta Opola oraz dla, y, Kędzierzyna-Koźla. Problem jest to, że oczywiście te badania dotyczą wyłącznie osób tam zamieszkałych, bo samorządy finansują programy profilaktyczne wyłącznie dla osób, które mieszkają i odprowadzają tam, e, podatki lokalne. Te profilaktyki, te programy profilaktyczne dla Opola zostały dedykowane osobom wie-, dla kobiet w wieku pięćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu lat, dla mężczyzn od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu lat. A celem głównym tych badań jest obniżenie zachorowalności i umieralności z powodu osteoporozy. Cele szczegółowe to wczesne wykrycie osteoporozy oraz wczesne wdrożenie skutecznego leczenia, zmniejszenie liczby złamań osteoporotycznych, zapewnienie łatwego dostępu pacjentom z grup ryzyk do badań densytometrycznych. I tutaj powołuje się fakt, że przed tym badaniem profilaktycznym nie było ani jednego densytometru na terenie miasta Opola. Po tym wdrożeniu tego programu takie inwestycje zostały, zostały, zostały posi-, zostały jak gdyby podniesione. Istotnym elementem, który może sprzyjać jak gdyby szybkiemu wdrożeniu tych programów profilaktycznych, jest pozytywna opinia prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych, który on, wydając pozytywną opinię dla programów profilaktycznych, wskazywał, że, a, że program odnosi się do istotnego problemu zdrowotnego, jakim jest profilaktyka i wczesne wykrywanie osteoporozy, że dostępność działań programu dla beneficjentów została zapewniona poprzez zaplanowanie kampanii informacyjnej. To jest dosyć istotny element, który dzisiaj się przewijał, że właśnie te kampanie informacyjne w przypadku takiej choroby jak osteoporoza są kluczem do, do wzbudzenia świadomości społecznej, rozpoczynania i profilaktyki, i ewentualnie leczenia oraz pełne finansowanie uczestnictwa w programie, czyli w tym momencie są to bezpłatne badania dla mieszkańców danej, danej społeczności. Tutaj są te bardziej szczegółowe elementy związane z tym programem. Natomiast to, co myśmy zaproponowali, jeszcze raz podkreślam, i wzbudziło duże zainteresowanie po stronie N F Z-u, to na bazie tych programów opracować program profilaktyki, który byłby finansowany ze środków bądź Narodowego Funduszu Zdrowia, bądź w ramach ustawy o zdrowiu publicznym. A na razie Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje programy profilaktyczne praktycznie tylko w trzech jednostkach chorobowych: profilaktyka nowotworu piersi, profilaktyka nowotworu szyjki macicy i jelita grubego. Jest, była też profilaktyka chorób tytoniowych, natomiast ten program nie zakończył się pełnym sukcesem, nie, po, nie powinien być jak gdyby wzorcem dla tego typu działań. Natomiast tutaj wydaje się, że ta szansa, mając te, te dane, które zostały przedstawione zarówno przez profesora Głuszko, który stwierdził, że raptem dziesięć procent pacjentów, którzy powinni być leczeni z powodu osteoporozy, otrzymuje stosowne leczenie, i profesora Czerwińskiego, który wskazał na dosyć znaczące środki finansowe, które przy inwestycji w tej chorobie mogłyby po stronie płatnika zostać zaoszczędzone. Ta propozycja wydaje się mieć duże szanse na realizację. I mamy dwie możliwości: albo finansować to ze środków N F Z, albo w ramach ustawy o zdrowiu, zdrowiu publicznym. No i szóste rozwiązanie, które jest najbardziej kontrowersyjne, no bo ono jak gdyby nakładać ma, trochę jest zbieżne z rozwiązaniem pana profesora Czerwińskiego, czyli z, przede wszystkim celem tego rozwiązania jest poprawa świadomości wśród lekarzy, ortopedów, wykrywania osteoporozy i ryzyk z tym związanych, czyli wprowadzenie karty oceny ryzyka osteoporozy u pacjentów hospitalizowanych z powodu złamań w oddziałach ortopedycznych. Natomiast mamy świadomość, że to jest kolejne narzędzie biurokratyczne, które po stronie lekarzy, ortopedów może wzbudzić pewien opór, bo to, o czym było tu wielokrotnie mówione, ja też to podkreślam, że praca lekarza stała się pracą szalenie zbiurokratyzowaną i kolejna karta Mogłaby tworzyć pewne rozwiązania. Natomiast plusem jest to, że pan profesor Czerwiński stworzył pewne algorytmy postępowań, które mogłyby znaleźć odzwierciedlenie w tych, w tych, w tych rozwiązaniach, które by narzucały jak gdyby lekarzom ortopedom um, podczas wypisu diagnozowanie pacjenta na okoliczność ryzyk związanych z postępowaniem osteoporozy. Takie karty są realizowane już w innych schorzeniach, inne ryzyka z niedożywieniem z, są, są, czy z ryzykiem operacyjnym są wprowadzane do dokumentacji medycznej. Tylko jeszcze raz podkreślam, że to działanie miałoby charakter, charakter biurokratyczny, aczkolwiek plusem, plusem tych rozwiązań byłoby to, że mielibyśmy przede wszystkim poprawioną statystykę, poprawioną wiarygodność danych epidemiologicznych dotyczących złamań osteoporotycznych, bo w tym momencie dane z tych kart byłyby również sprawozdawane do płatnika. No i mielibyśmy możliwość stworzenia rejestru złamań osteoporotycznych, bo w tej chwili możemy tylko dokonywać danych szacunkowych, gdyż w systemie informatycznym N F Z raportowany jest wyłącznie sam fakt złamania, natomiast nie ma żadnej informacji, która by dotyczyła przyczyny tego złamania, a niewątpliwie w wielu przypadkach przyczyną jest osteoporoza. Plusem byłoby również opracowanie pewnego standardu postępowania w przypadku złamania osteoporotycznego, to znaczy kierowanie tego pacjenta po hospitalizacji do ośrodka, który by kontynuował terapię. Na dzień dzisiejszy mamy pewien problem, jak już pokazałem, że tych poradni osteoporozy nie jest wiele, a w wielu województwach nie ma, więc wskazanie pewnych ośrodków referencyjnych, czy to poradni reumatologicznych, endokrynologicznych, czy ginekologicznych, które by stosowały pewne standardy leczenia, dawałoby pewną, pewną szansę. Ja jeszcze tylko podkreślę, że pewne, jesteśmy w toku kampanii wyborczej i pewne elementy są dosyć, dosyć istotne, bo pozytywną rzeczą jest to, i tu jeszcze raz wrócę do profesora Głuszka, Głuszko, że pewną barierą jest bariera finansowa w dostępie do leków związanych z osteoporozą. W programach dwóch kluczowych partii mamy pewne rozwiązania, które mają ułatwić dostępność do leków, w tym również leków oczywiście na osteoporozę. Mówię tu o programie jednej propozycji, która zakłada, że u pacjentów powyżej, pacjenci powyżej siedemdziesiątego piątego roku nie będą płacić za leki, czyli tutaj bariera dla tej grupy byłaby zniesiona. A druga propozycja jest to, jest, ona może jest mniej konkretna, ale stworzenie pewnego bonu, farma, bonu, który by dla osób, które mają problemy, mają no, pewne bariery finansowe, ułatwiał dostęp również do leków refundowanych, czyli tutaj ten element, którą jest bariera finansowa, mógłby zostać zmniejszony i ten wskaźnik pacjentów leczonych z osteoporozy by uległ, uległ zwiększeniu. Dziękuję bardzo.